Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na spacer po szklarni. Mamy ostatni weekend października. Zobaczcie, co ciekawego u mnie w szklarni rośnie. Piszcie w komentarzach, jak tam Wasz poplon, co macie wysiane w swoich szklarniach, tunelach foliowych, czy na swoich grządkach w ogródku. Zapraszam do subskrypcji kanału, a jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia, a na moim kanale dowiesz się, jak w łatwy i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym. Tutaj, jak widzicie, jest moja cebulka ozima, która była wysiewana już jakiś, wysadzana w zasadzie z cebulki dymki. Jakiś czas temu, filmik jest na kanale, podlinkuję Wam na dole. Zobaczymy, jak ta uprawa się powiedzie. Myślę, że nie wszystka, nie każda ta cebulka <laughs> dożyje w ogóle okresu, momentu odpowiedniego do zbioru. Jest bardzo ciepło, fajnie słonecznie, więc szklarnia się nagrzewa. Tutaj są moje sałaty. One były wysiewane rzutowo, więc z moich nasion, więc jak widać las. I oprócz lasu chwastów jest właśnie mały lasek sałat. Zobaczymy, jak jeszcze urosną, podrosną. Za niedługo będę przerywać i wyrywać, więc powinno być dobrze. Tutaj jest moja pietruszka naciowa, która jest z nami od początku w szklarni. Była wysiewana na wiosnę, jak widzicie teraz ma się dobrze, nawet przeżyła to, że była głęboko zakopana i zasłonięta przez pomidory. Tutaj moje kolejne sałaty. Muszę, szczerze powiedziawszy, siąść i troszkę przeplewić to wszystko. Gdzieniegdzie też prześwituję koperek, bo koperek też tu wysiewałam. Też tak rzutowo, więc fajnie, że wszystko ładnie rośnie, ale chwasty rosną również też szybko. Tutaj kolejne sałaty i chwasty. Różne sałaty wysiewałam. Na kanale macie filmik, tam wszystkie nazwy. Tutaj jest sałata dębolistna, tutaj jest mizuna, taka zielona, bardzo fajny smak mają te dwie roślinki, te dwie mizuny. Taki troszkę ostrzejszy, musztardowy. Tutaj mam przygotowaną agrowłókninę białą zimową. Będziemy robić mini tuneliki foliowe w tej szklarni. A tutaj jest moja kapusta pekińska, która też była wysadzona, tylko z, z rozsady. Powiem Wam szczerze, że tu ślimaczek się wdarł. Jak on wlazł, to nie wiem, ale ewidentnie to był ślimak. Niestety nie zdążyłam unieszkodliwić go wcześniej. Teraz już poradziłam sobie z tym problemem. Myślę, że więcej ślimaków nie będzie. Teraz natomiast sprawdzam, czy nie ma przypadkiem mszycy, bo jeszcze na tej pekińskiej kapuście, którą mam na zewnątrz w gruncie, mszyca się zdarza. Nic z tym nie robię, ewentualnie lekko ręką, no dość niehumanitarnie, ale zabijam tą mszycę. Nie, żadnych oprysków nie robię, bo to nie ma teraz sensu. Tutaj jest cały pas moich różnego rodzaju rzodkiewek. Pomalutku będą się nadawały do zbioru, ale teraz jeszcze na chwilę obecną zrywam te, które mam na polu. Jest ich bardzo dużo, są bardzo duże. Myślę, że na kanale pojawi się filmik ogólnie z takich zbiorów moich rzeczy i moich warzyw, które są jeszcze w gruncie, nawet teraz. Filmik pewnie będzie dopiero w listopadzie, więc obserwujcie kanał. Zachęcam, na pewno zdziwicie się, jak dużo jeszcze rzeczy jest na tym polu, mimo tak późnej pory. Liczę, że te kapusty pekińskie, które mam na zewnątrz, pięknie sobie dorosną, zawiążą te główki, mniejsze lub większe. Mi tak naprawdę nie zależy na ogromnych główkach, jeżeli chodzi o kapustę pekińską, bo nawet nie jesteśmy w stanie za bardzo takich dużych główek przejeść, nam wystarczą takie mniejsze, po kilkanaście listków. Te tutaj w szklarni są mniejsze niż te na zewnątrz, choć były wysadzane w bardzo podobnym czasie, co jest dla mnie oczywiście zaskoczeniem, bo jednak w szklarni jest cieplej, ale jak widać ona tego ciepła nie lubi. Tutaj mamy rzodkiewki, które już nadawałyby się do zrywania, troszkę je podsypuję, bo jednak przy podlewaniu ta ziemia jakoś się obsypała, też te, też te rzodkiewki tak wydarły, że tak powiem, bardzo w liście w tym roku. Pewnie było im za ciepło w momencie sadzenia, siania, ale to nic, jak troszkę je podsypię, to jeszcze powinny te główki, te korzonki urosnąć. A tutaj po prostu ja nie wiem, co to się wysiało. Chyba to chwast, co nie? Żadna <laughs> sałata moja tak nie wygląda. Muszę to przeplewić, bo aż wstyd. Ale nie ma czasu. Mam tyle teraz ciekawych pomysłów w ogrodzie. Na kanale są ostatnio filmiki z sadzenia drzewek owocowych, z nowej rabaty kwiatowej. No teraz jeszcze przygotowuję się pod ściółkowanie krzewów i drzew owocowych, więc mnóstwo pracy. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Cześć!